Lekcja japońskiego 5.
Dobra, lećcie na przerwę, bo mi się nie chce z wami być.
Tymczasem u babki od japońskiego. Dobra, no więc sala 2 039 291. To będzie moja baza, w gabinecie dyrektora.
Kurde, czemu tę drukarkę słychać na 22 km? Ale przynajmniej mam papiery. Idę je porozwieszać po całej szkole.
Idę na zwiady. A co to za plakaty? Nie no, ten żużlarz ziemniochat dyrektorski wystawił na mnie list gończy.
Nie tylko on.
Zamknij dupę.
Jeszcze raz to wezwę deratyzację mama a.
Babka od matmy pobiegła do swojej mamy. Babka od japońskiego poszła do sali 929 220. Konnichiwa bachory, koniec przerwy. Będziemy się uczyć japońskiego.
Lampo ty, przecież dyrektor szkoły cię zwolnił.
No tak, a co?
To jakim cudem ty chcesz nas uczyć?
A chcesz, bym znowu zmieniła się w goblina?
A nie, nie, przepraszam.
Tak myślałam. To teraz do tablicy, bo jak nie, to będziesz żarł pieluchy.
Dobra, nie zesraj się w pieluchę, małpo.
Powiedz mi, co znaczy watashi no otoha gaidesu. Gadaj no.
Type R Polskiego.
Ej, chwila, miał być Igor. No nie mów, że on mnie przechytrzył i uciekł.
Pini poszł na Gruzinski lady.
Zamknij dupę i spierpierpierpieraj. Lalka zastępująca Igora sobie poszła.
Zhakowałem babkę od japońskiego tak, że nie może już odpalić swoich goblinowych mocy.
To świetnie.
Znając życie, babka mnie zaciągnie z powrotem do sali za ucho. To jak to zrobi, to niech pan wezwie.
Babka od japońskiego zaciągnęła Igora z powrotem do sali za ucho.
Wzywam deratyzację. Elo, dobra, leć do sali 929 220 tylko po cichu i zaatakuj z zaskoczenia. Okej, uwielbiam ataki z zaskoczenia.
Marek Jarosław Wojciech walci w dupę już Jażugaj poszedł pod salę 929 220. Jak jeszcze raz mi.
Elo, elo 320, jestem Marek Jarosław Wojciech Walci w dupę już Jażugaj i jako wyrok daję pani izolatkę na 2 miesiące i 6 dni, trzeźwiarkę na 3 dni i tortury w postaci gilgotania w miejsca intymne.
W następnym odcinku czeski part drugi.